Dziś, biorąc różaniec do ręki, pomyślmy o naszej dziecięcej więzi z Maryją. Czy pragnę, by wychowywała mnie ona, jak wychowywała swojego syna? Potrzebujemy zaufania do jej matczynej miłości. Pozwolić się jej karmić, tulić, nosić, dbać o mnie. Pozwolić jej wychowywać moje serce, bym nie bał się być jej synem. Pewnie nie jeden raz okazało się w naszym życiu, że nie chcieliśmy być podobni do Maryi. Ona dała się poniżyć, a ja tego nie cierpię. Ona zgodziła się na ubóstwo, a ja tego nie chcę. Ona zgodziła się na bycie służebnicą, a ja wciąż się popisuję. Ona po ludzku nie zrobiła żadnej kariery, nie osiągnęła spektakularnego sukcesu. Żyła w cieniu. Być dzieckiem Maryi. Czy faktycznie tego pragnę? Może nasze mamy nie do końca zdały egzamin ze swego macierzyństwa wobec nas. To mogło się zdarzyć. Możemy nosić w sobie poczucie, że byliśmy niekochanym, niechcianym dzieckiem. To bardzo boli, niezależnie od tego, czy to było prawdą, czy tylko naszym fałszywym wyobrażeniem. Bycie kochanym, akceptowanym to coś bardzo ważnego dla nas. Patrząc na Maryję, na jej smutną czy radosną twarz, przyjmijmy prawdę, że ona mnie kocha wielkim matczynym sercem. Jest dana każdemu z nas przez samego Pana. Ona uwierzyła, że jest kochana przez Boga. Nie wątpiła w Jego miłość. Wielbiła Go za wielkie rzeczy, jakie jej uczynił. I tej postawy ja też potrzebuję. Razem z nią, blisko jej serca, być przy Panu. Jak ona, cieszyć się życiem, wielbić Pana, być dzieckiem wielkiej Matki, Matki pokornej i wychowującej moje serce. O to się dziś módlmy. Bierzmy nasz codzienny różaniec do ręki, prosząc, by Maryja była z nami jak matka, co wychowuje swoje dziecko.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu.